Urodziłem się w 1819 roku w Ubielu, polskim majątku szlacheckim, niedaleko Mińska Litewskiego. Na ziemiach polskich, bez Polski. Bo 24 lata temu nasz kraj zniknął z mapy świata. Jednak polskość w naszych domach trwała. Byliśmy narodem bez kraju, ale z własnym językiem i nieśmiertelną kulturą. Przez lata uczyłem się harmonii, kontrapunktu, instrumentacji i dyrygentury. Studiowałem w Berlinie, lecz moje serce pozostało w Wilnie. To tam w 1840 roku wziąłem ślub. Rodzina nam się powiększała, a 10 dziatek trzeba było utrzymać. Pisałem więc operetki, kantaty, pracując nad kunsztem kompozycji. Moja pierwsza opera, Halka, powstała w Anno Domini 1848 we wersji dwuaktowej. Nowe, czteroaktowe opracowanie Halki zostało wystawione w Warszawie w styczniu 1858 roku i przyniosło mi, Stanisławowi Moniuszce, sukces i drogę do pozycji dyrektora Teatru Narodowego w Warszawie. Serce rosło. I tak powoli na zagarniętej, lecz naszej ziemi ponownie ziarnko polskości zaczęło kiełkować. Maria Kalergis była wówczas moją protektorką. Zorganizowała koncert, który umożliwił mi wyjazd do Paryża. Choć koncert udał się świetnie, Paryż nie spełnił moich oczekiwań, ale nawiązałem kontakt z Rossinim, korespondując z nim później w sprawach muzycznych. Po Halce przyszedł czas na śmiałe opery. Powstał wtedy komiczny Flis, dramatyczna Hrabina i Verbum Nobile. I wreszcie najbardziej później znane dzieło Straszny Dwór. Ten ostatni utkany był z nici wspomnień, pragnień i tęsknot. Potem powstała jeszcze Paria, a po niej operetka Beata i trzy balety. Twórczy był to i niezwykły czas. Napisałem ponad 300 pieśni i ułożyłem je w 12 zeszytów, zwanych śpiewnikami domowymi. Straszny Dwór, wystawiony już po powstaniu styczniowym, został przez cenzurę carską zdjęty z afisza po 3 przedstawieniach. Wtedy czuliśmy wszyscy, że Polska w nas jest, że my jesteśmy Polską.
Im bliżej życia jesieni, tym trudniej. Zmęczony intensywną pracą pisałem do przyjaciela Aleksandra Walickiego 30 kwietnia 1872 roku. Młoda krytyka pomaga mi, jak umie. Z powodu opery Beata reflektują mnie, żem stary, że niepotrzebnie wołam o natchnienie, gdy ono tylko do młodych przychodzi. Ja im wołam. Dobrze, dobrze. Tylko raz jeszcze. I skończę. Ale czy panowie <laughs> zaczniecie? Ponad miesiąc później umieram na zawał serca w wieku 53 lat.
Obok oper i pieśni mój przodek komponował także utwory religijne, kantaty, muzykę kameralną i fortepianową, muzykę do baletów i sztuk teatralnych. Te obszary muzyki Stanisława Moniuszki są dopiero od niedawna dokładniej odkrywane przez muzyków. Należą do nich młodzieńcze, pełne klasycznego uroku dwa kwartety smyczkowe dedykowane Elsnerowi, msze i liryczne litanie ostrobramskie, liczne kompozycje fortepianowe i parę uwertur koncertowych, z których najbardziej znana jest Bajka. To wszystko jest schedą muzycznego patriotyzmu i służy budowaniu wolnej Polski, kulturą, muzyką, słowem.